Montaż rolety w kształcie litery U. Przed przystąpieniem do montażu należy odtłuścić ramę okienną w miejscach montażu rolety. Odklejamy zabezpieczenie taśmy dwustronnej z prowadnicy rolety. Przyklejamy prowadnicę do ramy okna, zwracając uwagę na jej równoległe ułożenie i dociskamy suchą szmatką. Odklejamy zabezpieczenie taśmy dwustronnej z rolety i mocujemy ją równolegle do ramy. Na koniec montujemy ograniczniki ruchu rolety w skrajnym górnym i dolnym jej położeniu i sprawdzamy, czy roleta działa prawidłowo.